Czy post przerywany działa bez zmiany diety? Krótka odpowiedź. Czasem tak, ale zaraz zobaczysz, dlaczego to nie takie proste. Post przerywany to strategia kiedy jesz, a nie co jesz. Dlatego możesz jeść pizzę i schudnąć. Ale to nie znaczy, że warto. Na początku działa, bo skracasz okno jedzenia i zjadasz mniej kalorii. Mniej kalorii to spadek wagi. Proste. Ale organizm szybko się adaptuje. Z czasem zjesz więcej w krótszym czasie. Efekt? Waga staje w miejscu albo rośnie. Bez zmiany diety możesz też poczuć spadki energii, skoki cukru i gorszy sen, bo jakość posiłków ma znaczenie. Jeśli dodasz zdrową dietę do postu, efekt się wzmacnia. Organizm lepiej spala tłuszcz, zmniejsza się stan zapalny i poziom insuliny. Post z pizzą działa tylko przez chwilę. Post z warzywami, błonnikiem i zdrowymi tłuszczami to jest dopiero mocna kombinacja. Nie musisz jeść idealnie, ale bez zmiany żywienia post przerywany to tylko półśrodek. Podsumowując, post bez zmiany diety może zadziałać na start. Ale dla trwałych efektów trzeba zadbać o to, co masz na talerzu. Post przerywany to narzędzie, dieta to fundament. Najlepsze efekty są, gdy łączysz oba. Połącz post przerywany z dietą prozdrowotną. Zapisz się do naszego newslettera i odbierz siedem dni diety za darmo. Link do zapisu znajdziesz na naszym profilu. Oferta ograniczona czasowo.